Dzień dobry. O. Mateusz, dziecko, popraw tą firankę, nie mogę oddychać jakoś tak lekcji spokojnie też prowadzić nie mogę. No dobrze. Czy były problemy z pracą domową u mojej ulubionej klasy?
Niektóre osoby zgłaszały problemy z zadaniem 86 578.
No dobrze, Angeliku, to może przeczytasz nam to jeszcze raz na głos. A kto to zadanie zrobił i chce wytłumaczyć naszej klasie na tablicy?
Ja mogę.
Chodź.
To się wzięło stąd, to wynika z tamtego, a to, że mamy tutaj funkcję sinusoidę i tutaj logarytm z 2 z x wynika z, że x należy do liczb rzeczywistych, dlatego wykres wygląda w ten sposób, a nie inaczej. I dlatego odpowiedź wynosi x równa się minus 5, y równa się 0 lub x równa się 2, y równa się 5.
Bardzo dobrze, siadaj. A my jesteśmy w wartościach bezwzględnych. Na początek może zrobimy coś łatwego. No to wybrałam zadanie 18975. Do tablicy przyjdzie Klaudia Mat. Klaudio, czy ty się mnie boisz?
Ależ Soreczka jest jak matematyka, czyli wspaniała i tajemnicza.
Och, Piotrusiu, lejesz miód na moje serce. Ja tam nie wiem, ale słyszałem, że Sorka sieje postrach w młodszych klasach. Czy ja jestem taka straszna? Może ciebie powinnam częściej brać do tablicy i oswajać z nią.
No dobrze, słuchajcie. Dzisiaj muszę wyjść wcześniej, więc niech każdy tutaj sobie robi zadanie, a ja podyktuję wam pracę domową, takie dwa zadanka krótkie, w celu powtórzenia do matury. No dobrze, zadanie pierwsze. Piszemy. Zadanie pierwsze. Oblicz całkę potrójną dziewiątego stopnia z logarytmu naturalnego granicy sinusa z pierwiastka sześciennego po obszarze omega. I zadanie drugie. Podaj część wspólną całki poczwórnej ograniczonej trójkątnym kołem od góry i trapezowym deltoidem z prawej strony oraz całki krzywoliniowej potrójnej skierowanej na południowy wschód od wsi Jelitowo Grube położonej na Nizinie Czarnobylskiej.
Oj, to ciężko będzie z tymi sinusami.
Krzysiu, dziecko, powinniście to umieć. A ile wynosi sinus 60?
Jeden?
Jaką ocenę dostajesz? Nie wolno ci tego nie umieć. Jesteś w klasie maturalnej. No dobrze, a ja zerknę, co tutaj Klaudia zrobiła.
O łachudry przebrzydłe!
Ciekawe, kto mógł to zrobić.
Sprawdzimy jej DNA i ustalimy, kto mógł mieć motyw.
Zidentyfikowaliśmy ofiarę. Wprowadziłam jej dane do komputera. Dlaczego jeszcze się nie wyświetla?
Niestety, mamy za słabe łącze.
Zobaczcie na nią. Jest napisane, że 2 lata temu pracowała w firmie zarządzanej przez ofiarę. Została zwolniona z powodu kryzysu.
Ale ja nic nie zrobiłam. O co wam w ogóle chodzi?
Zobaczymy.
Zapal mnie! Zapal mnie! Zapal mnie! Zapal mnie! Zapal mnie! Zapal! Zapal mnie!
Nikodemka bierze babcia kałdymka.
Sprawdźmy taśmy z monitoringu.
Mamy obraz, ale nie widać twarzy sprawcy.
Poczekaj, zatrzymaj. Powiększ tutaj. Odwróć. Zamień perspektywę. Odszum. Mamy ją.
No cóż, macie mnie. Zasłużyłam sobie na to. No ale tak naprawdę ja jej nie zabiłam.
Co chcesz przez to powiedzieć?
No bo przecież to głupia prezentacja klasy i tak naprawdę to nikt tutaj w rzeczywistości nie umiera.
No i co z tego? I tak spędzisz resztę życia za kratami.